Jesteśmy po meczu inauguro, inaugurującym sezon Betclic pierwszej ligi. Z nami jest Daniel Stanclik. Daniel, to było szalone spotkanie. Aż ciężko uwierzyć w to, co wydarzyło się po przerwie.
Hmm, no mi też ciężko jest w to uwierzyć, wiadomo, jeżeli się strzela trzy bramki na wyjeździe i nie wygrywa się meczu, to na pewno to boli. Eee, no co, no przegrywamy ten mecz, eee, myślę, że boleśnie, eee, ale plusy są takie, że, że gdzieś te bramki wpadają i myślę teraz tylko większa koncentracja e, w obronie i myślę, że to w dobrym kierunku.
Pozytyw dla Ciebie taki, że Twój pierwszy gol w barwach Miedzi już w pierwszym meczu tego nowego sezonu.
Wiadomo, cieszy to, jak się jest napastnikiem, chciałoby się strzelać te bramki, ale myślę, że przede wszystkim najważniejszy jest wynik drużyny. Dzisiaj się nie udało, nie udało się go zdobyć, eee, także, także wiadomo, jakiś tam mały plusik jest, ale, ale wolałbym dzisiaj wygrać spotkanie.
Teraz przed nami mecz w Opolu. Też nie będzie łatwo.
Myślę, że w tej lidze w każdym meczu nie będzie łatwo, jednak ta liga jest wyrównana i myślę, że te spotkania e, pokażą, e, ale przygotowujemy się, skupiamy się na sobie, e, no jedziemy do Opola po trzy punkty.
Dzięki.